The world of science, the world of faith, two seemingly separate worlds, are they on collision course, or do they run parallel to each other?
Nauka i wiara, dwa na pozór odrębne światy. Czy zmierzają do kolizji, czy też biegną obok siebie w tym samym kierunku? Może czasami jedno i drugie. Świat nauki na ogół przyjmuje tylko to, co znajduje potwierdzenie w doświadczalnie sprawdzonych faktach, to, co ma swoją przyczynę.
Or maybe occasionally both. The world of science generally will accept only that which is empirically verified. It a history.
Patrząc w przeszłość, można powiedzieć, że coś stało się w określony sposób i można stworzyć model, który opisze, jak to się może wydarzyć.
You can look back and say, this is how it happened, and establish a pattern of how it will happen. That's not my problem with that is that when you lock things into that kind of a model, they cannot accept something which the world of faith calls miracles.
Dla mnie problem z takim podejściem polega na tym, że kiedy zamyka się wszystko w takim modelu, nie można przyjąć tego, co świat wiary nazywa cudem.
And to me, the world of faith is the world in which God's creative powers are constantly on display.
Dla mnie świat wiary to świat, w którym twórcza moc Boga jest widoczna na każdym kroku.
From the beginning, you go to the book of Genesis, the first chapter of Genesis, through the mighty acts of God in history.
Już od samego początku, gdy otworzymy pierwszy rozdział Księgi Rodzaju, widzimy moc w niezwykłych czynach Boga na przestrzeni dziejów.
You see it in the resurrection of Jesus, you see it in the second coming of Jesus, in the resurrection of our own bodies, the way Scripture presented, in the creation of the earth made new.
Widzimy ją w zmartwychwstaniu Jezusa, widzimy ją w Jego drugim przyjściu, wreszcie w zmartwychwstaniu naszych własnych ciał, zgodnie z tym, co mówi Pismo, i w stworzeniu ziemi na nowo.
These are all displays of God's creative power, and it's full of miracles.
To są wszystko przejawy Bożej mocy twórczej i na każdym kroku widać wiele cudów.
The mind of science generally will not accept as reality that which is miraculous.
Umysł zorientowany na naukę na ogół nie uznaje zjawisk nadprzyrodzonych za rzeczywiste.
To me, this exists. This is real.
Dla mnie cuda istnieją i są rzeczywiste.
Miracles, that is not a problem.
Cuda? Nie ma problemu.
I have it for breakfast every day.
Mam je codziennie na śniadanie.
If you cannot accept the miraculous, God's creative powers revealed in miracles, you're done.
Jeżeli nie potrafisz przyjąć tego, co nadprzyrodzone, Bożej twórczej potęgi objawiającej się w cudach, to jesteś skończony, nie masz przyszłości.
You're finished. You have no future.
To jest rzeczywistość mojego życia.
This is the reality of my life.
Cały czas obserwuję przejawy Bożej potęgi.
And I observe God's creative power on display all the time. To me, as an Adventist, it is important to accept God's creative powers, and that is being manifested in many, many ways.
Dla mnie jako adwentysty jest ważne, aby uznać twórczą potęgę Boga, a ta przejawia się na bardzo wiele sposobów. Opracowanie wersji polskiej, Ośrodek Radiowo-Telewizyjny Głos Nadziei. Czytał Mirosław Harasim.